Postępowa opinia całego świata należycie oceniła zbrodnie lotników amerykańskich, którzy zrzucili ogromne ilości stonki ziemniaczanej na pola Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Wskutek burz i wiatrów stonka przedostała się na terytorium Polski. Oto żuk Colorado, zwany inaczej stonką ziemniaczaną. Jest nie tylko żarloczny, ale również niesłychanie plodny. W okresie 18 miesięcy jedna samica daje początek kilku miliardom nowych szkodników. Ministerstwo Rolnictwa natychmiast przystąpiło do likwidacji nalotowych ognisk groźnego szkodnika.
Minęło 60 lat, od kiedy zmobilizowano naród do walki z żukiem Colorado. Witam, Kamil Bernatek, Skarżyska Telewizja Internetowa. Polski ziemniak uchronił się od ataku stonki. Nie uchronił się natomiast od popiołu z ogniska, gdyż w sobotę na Pogorzałym odbył się festiwal pieczonego ziemniaka. Słysząc słowo ziemniak, automatycznie nasuwają się popularne kawały o łotyszach. Ale nie można zapominać, że przecież na Pogorzałym już od 5 lat ziemniak ma swoje święto.
Witam wszystkich już po raz piąty na festynie rodzinnym Święto Pieczonego Ziemniaka.
W sobotę 21 września odbyła się jego kolejna edycja. Familijny charakter festynu, który towarzyszył nam od samego początku, sprawił, że aż chce się powiedzieć anegdotkę. Przychodzi baba do warzywniaka i mówi: poproszę kilo ziemniaków. <laughs> Na co sprzedawca: nie mamy ziemniaków. No to proszę kilo kartofli. <laughs> Solidarnym wysiłkiem lokalnej społeczności szkoła podstawowa nr 9 stała się centrum ziemniaczanego święta.
Wspólna, jak gdyby taka wspólny pomysł Rady Osiedla, Rady Rodziców, no i oczywiście właśnie środowiska szkoły, prawda, aby zorganizować taki festyn, który będzie integrował cały, można powiedzieć, całą społeczność tego osiedla. A poza tym, no, na tym osiedlu, na dobrą sprawę, no, szkoła jest taką placówką kulturalną.
Przaśność i sielankowość podbudowały zabawy takie jak na przykład rzut beretem z antenką. Zdawałoby się, że święto pieczonego ziemniaka to impreza jedynie o lokalnym wymiarze. Nic bardziej mylnego. To ważny event wpisujący się w międzynarodowy kult kartofla i element łączący Polonię. Potato Festival w Posen w stanie Michigan to jedna z najważniejszych tego typu imprez za oceanem organizowana przez Polonię. A wiadomo, że Polska to kraj kwitnącego ziemniaka i nawet po drugiej stronie globu potrafią to docenić. W 2011 roku w oficjalnym trailerze Melbourne International Film Festival polski ziemniak wystąpił u boku Geoffreya Rusha, znanego z filmów Piraci z Karaibów i Jak zostać królem.
Obrałem ziemniaka. Przejebane.
Sobota obfitowała w przeróżne atrakcje, więc prosto z kartoflowego święta udaliśmy się pod halę Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Nocami w Skarżysku niewiele się dzieje. Można wyjść na pustą ulicę i ewentualnie dostać w łeb, stracić portfel i trochę zdrowia. No chyba że idzie się większą grupą, to najwyżej można walnąć kogoś w łeb, zabrać mu portfel, a za zarobione pieniądze pójść na kebab. Ale można też się spotkać jeszcze większą grupą i pojeździć na rolkach.
To jest pierwszy rodzaj tego impreza, także nie spodziewam się dużo, tym bardziej, że nie mieliśmy czasu też tego ogłosić.
Ogólnie w miastach nie ma gdzie jeździć. Rolkarz jest, że tak powiem, wyrzutkiem. Nie może ani po chodniku. Teoretycznie może po chodniku, bo jest traktowany jak pieszy. Nie może po ulicy, po drodze rowerowej, a chodniki, no wiadomo, jakie są w miastach. Czasami można sobie powybijać zęby, więc nightskating jest takim, że tak powiem, przejazdem takim specjalnym, bo możemy jechać ulicami.
Każdy jest mile widziany i mówię, ta trasa jest tak obmyślana, że jest łatwa, nie jest z górki, cały czas jest po prostu jest prosta.
Wrażenia? Bardzo fajnie, bo były fajne odcinki pod górę, gdzie się trzeba było trochę pomęczyć.
Tak, dobrze było. Jeszcze zbierzemy ekipę.
Przejazd bardzo dobrze, udało nam się. To prawda, no mam nadzieję, że następnymi razami będzie więcej ludzi.
Trzymamy kciuki za jak najszybsze ponowne zorganizowanie kolejnego przejazdu. A że wypada powiedzieć coś na zakończenie, dlatego powiem, że w marcu 1596 roku Zygmunt III Waza opuścił zamek na Wawelu i udał się wraz z żoną i dworem do Warszawy. Podróż odbyto płynąc trzema statkami po Wiśle.
Skarżysko bez wątpienia jest kopalnią tematów, ale jeżeli posiadają Państwo jakieś informacje bądź historie, o których możemy nie wiedzieć, a warto o nich mówić, piszcie na naszego maila lub fanpage'a. Tymczasem ja się z Państwem żegnam, Kamil Bernatek. Do zobaczenia.